Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym oficjalnym y, klinikowo-bólowo-dupowym Q and A. Jest, jest ze mną doktor Urgot.
To ty jesteś ze mną, a nie ja z tobą.
No, ale nie jesteśmy razem jeszcze. Na fejsie mamy napisane to skomplikowane. Nie, nie, nie przedłużając zbytnio tej jakże ciekawej audycji, przejdziemy od razu do pytań najciekawszych. Generalnie jeszcze wytłumaczymy się, miało być tak, że będziemy odpowiadać na wszystkie pytania, ale niestety był ich taki pierdyliard, że to by się po prostu w tyłku nie zmieściło, a wiadomo.
Dokładnie.
Cieszymy się bardzo z tego, dzięki za wszystkie pytania yy, i szczególnie tym, którzy, którzy mieli najciekawsze i których, którzy dostaną skiny, albo też zostaną wyróżnieni tym, że odpowiemy teraz na ich pytania, więc chyba spoko. No to w takim razie co? Może chcesz sobie zacząć?
Dobra, to mister Seba cztery U pyta się, skąd pomysły na wasze niki w LoLu? To u mnie to było trochę bardziej skomplikowane, ze względu na to, że miałem taki okres, kiedy grałem tylko w C S a. To był w czwar- pod koniec czwartego sezonu. I jak grałem w LoLa, to grałem bardzo rzadko i postanowiłem sobie, że jak będę grał w LoLa, już ten raz czy tam dwa razy na tydzień, to będę grał, do, po prostu będę grał Urgotem. I grałem przez jebane dwa miesiące Urgotem non-stop. I, I ja się zakochałem w tej postaci i stąd mój nick.
Ja generalnie, jak, jak tworzyłem ten nick, to, to nie myślałem, bo wcześniej w moim nicku miałem swoje imię i nazwisko autentyczne, więc stwierdziłem, że tak nie może być. I to zmieniłem po prostu na pierwsze randomowe hasło, które mi się skojarzyło z czymkolwiek, więc... E, jakiej słuchacie muzyki? Jacy są wasi ulubieni wykonawcy?
No to może na, na trzy cztery, bo wszyscy znamy odpowiedź.
No.
No, trzy, cztery, Muse.
Czekaj. Trzy, cztery... Trubadurzy! Co?
To?
No to jeszcze raz.
Trzy, cztery, Muse. No gej, no.
No dobra, to ja może się wypowiem za obu nas, bo wiem, że Urgot jara się Musem, ja też się swego czasu jarałem Musem, że to się tak, tak bardzo, że się to w głowie nie mieściło. Aczkolwiek teraz bardziej słucham Fallsów. Polecam bardzo serdecznie zespół Falls.
No w sensie ja ostatnio też bardzo mało Muse'a słuchałem, ale po tym jak wypuścili nowy kawałek, to po prostu kisiel w gasiach.
Niektórzy mają kisiel, niektórzy mają co innego, nie wnikajmy.
The Kasztan Play. Dobry nick swoją drogą.
Nice.
Się pyta, jak długo gracie w Lola. To ja mniej więcej zacząłem chyba na początku pierwszego sezonu, to były takie pierwsze kroki, ale tam strasznie w pierdol zostawałem i nie, nie ogarnąłem za bardzo życia. To sobie to zrobiłem tak.
Nic się nie zmieniło.
<laughs> Zrobiłem sobie przerwę, potem troszkę w drugim sezonie i trzecim zacząłem grać. To już trochę zacząłem powoli ogarniać. Czwarty, poło-, prawie połowę sobie odpuściłem, bo grałem w C S a. I, i, i teraz w piątym wróciłem w, po prostu chwale i we wszystkim i, i spadam właśnie w dół w lidze, w lidze. No.
A ja nie pamiętam, to był trzeci sezon, tak? Ja zaczynałem w trzecim sezonie?
Tak, twoim, twoim mainem na początku była Lulu.
No. Czy znacie montażystę i prowadzącego z Brązowych Myśli?
W sensie, a propos montażysty i tego, nie, nie jesteśmy nimi. Jak to niektórzy mają teorie spiskowe z dupy takie.
Nie?
Nie.
To ja nie jestem montażystą Brązowych Myśli?
Nie.
Ja. To po co ja to montuję?
No.
<laughs>
Nie mindfuckuj ludzi, proszę cię.
No nie wiadomo, wiesz.
Może.
<laughs>
Kto wie, kto wie.
No, także tego.
Viprix kropka p l się pyta, czy znacie się wszyscy z Reala, czy tylko z neta.
Ja ich znam, znam głównie z Neto, z Netto i z Biedronki.
Netto?
No.
He, he, he. No a tak serio. W sumie poznaliśmy się z nim jakiś czas temu, to było z dwa lata, trzy lata temu, coś takiego.
No, dużo dawno.
No dawno to było i on wcześniej tam też na, YouTube, na internetach robił i dalej tam robi, ale nikt nie wie o tym kanale. I, i zaczęliśmy grać. W sensie na początku nie gra, na początku mówił, what the fuck, co za debile grają w Lola. I po, no, raz, raz się przez te trzy lata widzieliśmy chyba.
Tak było, potwierdzam.
A co, co, co z resztą ludzi? Gościu, który ma nick mówi, że osiemnaście ma i smoke weed every day, to oni chodzą razem ze mną do naszego kochanego liceum. A, a, a doktor Nelly to, to, to jest pewna taka sprawa, że, że no tak.
Teraz jedno z ciekawszych pytań, które się natrafiło. Adrian Tolak pyta się, ile ma lat. W sensie, ile on ma lat. Ile ma Adrian lat? Pytanie brzmi, ile mam lat?
Mogę prosić o telefon do przyjaciela?
Nie masz przyjaciół.
Pytanie do publiczności.
Naszej?
No.
No to możesz w sumie. Dlatego edytować.
Wrzucam teraz post na klinikę bólu dupy. Ile, a, ile lat ma Adrian Jak?
Ty ole aky. Dobra, i poczekajmy. Dobra, to ty teraz zadawaj pytania.
Co było waszą inspiracją? Wbrew pozorom nie były to brązowe myśli, jak to nam wiele osób zarzuca, że my kopiujemy brązowe myśli.
Nie, ja w sensie ja poznałem Brązowe Myśli przez to, że, że yy, Urgot mi pokazał, że jest taki kanał i że oni są bardzo popularni. Ja takie patrzę, ja nie, nie wiedziałem w ogóle, że istnieje scena lolowa w Polsce, bo ja oglądałem tylko zagraniczną.
No właśnie, głównym, główną naszą inspiracją był taki pan Szwed, nazywa się Spazi. W sensie on, on prowadzi takie gameplaye po angielsku, tylko że no właśnie, no jest pochodzenie z, chyba bodajże ze Szwecji, coś takiego. I no właśnie, no, pięknie powiedziałeś.
I cóż, że ze Szwecji.
I on właśnie ma bardzo podobne fi- filmy do naszych, tylko strasznie mało ludzi go zna z Polski. To jest pierwsza rzecz. I druga rzecz, właśnie nie ma tego typu jak on prowadzi kanał na polskim YouTubie i dlatego zaczęliśmy to robić.
Znaczy ja jeszcze ze swojej strony mogę dodać Peace Pigeona na pewno, on ma fajne takie montaże jakby mm, bardziej epickie, że tak powiem. I jeszcze jest Siv H D, ale chyba każdy zna Siva, także.
Dobra, Marcin Play, ile około edytujecie filmy? Może od razu przejdę do następnego pytania, to się połączy. Fisk Khalifa pyta, czy macie jakiś podział na rolę, co kto robi związanego z kanałem? I rzecz w tym, że ja się zajmuję nagrywaniem wszystkiego, jak widać w sumie na gameplayu, że ja nagrywam. Potem ja to muszę wszystko, każdą grę oglądać od początku do końca. Potem z tej gry wybrać wszystkie najlepsze akcje i potem to się zaczyna już właśnie ten proces podziału, bo ja zrobiłem swoje. Jest różnie tak, że albo doktor Hodor, albo ja nagrywam. Nagrywam.
Montuję.
Montuję materiał i no i wrzucamy, no. E, możemy rozkminić ludziom, czy potrafi, potrafi się rozróżnić odcinki, kto które robił.
Swagrid Cage pyta się, czy Urgot może jechać na Hodorze?
Zawsze.
<laughs>
Oszu pyta się, czy macie jakieś zarysy scenariusza podczas nagrywania, czy lecicie całkowicie spontanicznie?
Nie, raczej lecimy na spontanie. Generalnie scenariusze? Kto to widział? Po pierwsze, nie, nie, nie wiemy, nawet nie jesteśmy w stanie stwierdzić, co my pikniemy w danej grze, bo jesteśmy tacy, tacy, tacy głupi, że zazwyczaj trolujemy.
Co? I
A już co, co piknie przeciwny team, albo co pikną nasze ziomki, które grają z nami, to też już jest w ogóle kosmos, także scenariuszy na razie się nie spodziewamy, ale może czasami będziemy robić takie, no w sensie tematyczne składy, typu Dunk Team, czy coś tam, czy Frost Team, no ale to, to w przyszłości.
no. Mchrał się pyta, czy będziemy, będziecie streamować zawsze, co miesiąc, na, w, pierwszy, w pierwszy piątek każdego miesiąca.
Dlatego tylko raz w miesiącu, bo, bo mamy problemy z netem i z jakością tego streama, także nie ma co się na razie rzucać na głęboką wodę, ale jak kiedyś przyjdzie lepszy net i lepszy sprzęt, to będą lepsze streamy. Znaczy w sensie, no, humorystycznie jest na podobnym poziomie, tak blisko dna, tak bardziej się wkopuje w muł, ale ym, jakościowo się może polepszyć. Bartosz Bossy się pyta, jak długo planujecie nagrywać na YouTube?
Tysiąc odcinków, tak jak lekko stronnicze, bo to będzie taki wielki event na koniec.
Dokładnie, zrobimy taki, taki większy niż I M w ogóle.
No nie, zrobimy właśnie na I M i przejmiemy całą imprezę i po prostu ludzie będą płakać i w ogóle będzie doktor Urgot, zmieniłeś moje życie, wyleczyłeś mi ból dupy.
Dokładnie. Eee, wyleczyłem się z bólu dupy. <laughs> Po prostu przyjdzie do nas, wiesz, Freak i Morello i powiedzą, zrobimy postacie takie, jakie chcecie. Zrobimy taką mapę, jaką chcecie. Zrobimy taki gameplay. Nie.
I odjedziemy naszym Ferrari z hajsu z YouTube'a.
<laughs> Tak. Prze- to nie będzie Ferrari, to będzie ambulans.
No. <laughs>
Jak to robicie, że jesteście tacy kreatywni w każdym odcinku? Jemy dużo kreatyny. Dobra, następny.
Bimban Rodzny się pyta, jakie były wasze ulubione gry z dzieciństwa. Najwięcej grałem, po pierwsze, rzecz jasna, w Worms jeden. Pff, co ja mówię, jedynkę, Armageddon, to jest klasyka. I była jeszcze jedna taka gra, nazywa się Kapitan Claw, Kapitan Puzzle, to była taka platformówka fajna, taka sta- takim dobrym, starym retro stylu. No i było fajna.
A ja z takich, co pamiętam, takich super starych, to pamiętam Prince of Persia. Takie, takie na dwa D. Yy, pamiętam Prehistoric. I pamiętam jeszcze Pokemony na emulatorach. Takie te początkowe.
MacBakuś się pyta, czy dostanie maść na ból dupy w naszej klinice? I dodatkowo Kezo, C S G O and LOL się pyta, czy maść na ból dupy jest bez recepty?
Dupa na maście jest bez recepty.
Dupa na maść? A maść na ból dupy?
No to już gorzej.
A recepta na ból y, maści bez dupy?
W twoim przypadku bez mózgu. <laughs> cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko w naszym sklepie. Jak kiedyś będziemy mieli sklep, to nazwijmy, no, to zrobimy taką domenę kupujcie koszul kropka k i, ok? I to będzie, i to będzie nasz sklep oficjalny. Deal?
Deal.
Teraz jest pytanie od Kazik Ataki sobie. Lubicie placki?
E, bardzo lubię placki.
Takie krowie czy bardziej ziemniaczane?
Bardziej naleśniki.
To nie są placki, <laughs> debilu.
<laughs> Ściemrej. Margon się pyta pytanko, czy ta klinika bólu dupy została założona właściwie dlatego, że doktor Hodor ma ciągle objawy tego bólu?
Ja mam objawy bólu dupy. Ja mam ból dupy, no chyba, chyba ty masz ból dupy. Chyba ty masz ból dupy. Ja nie mam bólu dupy. Ja mam dupę, ale nie mam bólu dupy. Mam ból czasami, ale nie dupy. Ale nie mam bólu dupy. Mam klinikę bólu dupy, ale nie mam bólu dupy. Nie mam bólu dupy. Dupy. Dziękuję. Woo, woo! Czy jesteście otwarci na nowych członków kliniki?
To jest dobre pytanie. Ze względu na to, że ostatnimi czasy mam strasznie, straszny spam w, w, na LoLu, jeżeli chodzi o zaproszenia. Wchodzę na LoLa po powrocie ze szkoły. Wchodzę, patrzę, dwadzieścia zaproszeń X, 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 X. Jak ktoś ma fajny nick, to przyjmę. Dziękuję.
Typu...
Andrzej Zoom!
<laughs> Tak. Pamiętajcie, szanujcie Andrzeja.
Dominik Golden się pyta, dlaczego nie nagrywacie pełnych gier na przykład trzydziestu albo czterdziestopięciominutowych?
Bo mamy co innego długiego wam do zaoferowania. Hmm. Czyli długą karierę na YouTubie w sumie.
No, no, no. Fatim Gracz się pyta, czy w przyszłości zamierzacie poszerzyć kanał jakieś vlogi z ekipą i tak dalej.
Vlogi może będą, a jak już kiedyś zdecydujemy się pokazać twarz, ale chociaż nie wiem, czy się zdecydujemy.
Zrobimy taki super event, że, że będzie wybuch i w ogóle umrze.
I nasze twarze tam będą?
Tak.
Ale nie, bo to takie, wiesz, jak pokazujemy swoje twarze, to jest tak, jakbyśmy po prostu nie dawali, musimy dawać fory, fory innym youtuberom, bo jak pokażemy nasze twarze, to już wszyscy nas zasubskrybują, bo to jest po prostu taki piękny widok, że nie da się zdzierżyć.
No, no, a, a co do innych rzeczy, to na pewno będą jakieś dodatkowe serie. W sensie nie takie jednoodcinkowe, ale będą całe serie z Lola. Ja już mam jedną w planach. Taką...
Ale cicho, nie, nie zdradzaj, nie zdradzaj.
No nie, nie będę zdradzał, co to będzie. Jeżeli mielibyśmy robić inne gry, to na pewno byłoby coś, to coś jakiś zombie survival, bo w to by kiedyś graliśmy z Hodorem. To był War Z. I tak my to wmłóciliśmy, Boże, to były takie emocje. To, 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 było, to było piękne, ale potem przyszli ci cheaterzy i nie było update'ów i gra się zjebała i przestaliśmy grać.
No, emocje były. Dokładnie. Kto jest waszym ulubionym graczem z L C S?
Bjergsen, to jest, będzie twój.
No, no tak, no, bo jest w sumie, bo jest i zajebisty, i, i, i ogarnięty.
I wygląda, i wygląda jak ty.
No i w sumie wygląda jak ja, dokładnie. Kurde, oni nie wiedzą, jak ja wyglądam, więc co tu zdradzasz moje te sekrety?
Bo ma, mają...
Ej, a słuchaj, ej, bo słyszałem ostatnio, że jestem podobny kolesia, który gra Kapitana Amerykę. Potwierdź to lub nie.
Jest Chris Evans się nazywa facet. I, i, i stwierdzam, że nie. Czy jesteście w stanie uleczyć ból dupy w minutę?
No to licz, ale tak cichutko.
Dobra, dobra.
Jeżeli ból dupy przekażemy na takim jakby wykresie, na którym jest czas, jaki ym, ym, trwa ból dupy oraz siła tego bólu dupy, to zauważymy, że siła bólu dupy zmniejsza się wraz z tym, jak czas się wydłuża. Czyli im dłużej mamy ból dupy, tym ból dupy mamy mniejszy. Dlatego co należy zrobić, to po każdym takiej, po każdej akcji, po każdym meczu, który daje nam ból dupy, odejść od komputera. Otworzyć maść na ból dupy i nasmarować suto nasze poślady. Tak myślę, pięć minut, dziesięć minut, czasami piętnaście minut, jeżeli na przykład wasz jebany A D C rozpierdolił cały mecz przez to, że się wrzucił w team złożony z pięciu asasynów.
trzydzieści,
Też tak może być. Wtedy nawet dwadzieścia minut. Ale po tym czasie wasza bubka będzie spokojna i będzie mogła spokojnie usiąść przed komputerem i zagrać kolejny mecz w spokoju. Tak właśnie leczymy ból dupy.
cztery, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt.
E, dziękuję bardzo. Pozdrawiam i chuj wam w pyski. Buzi. Nara.
To było trochę niemiłe na koniec.
Ty jesteś niemiły na koniec. Ja teraz mam em, pytania, ale to one są, one są tutaj tylko i wyłącznie przez to, że dodała je taka, a nie inna osoba. Są te pytania od Andrzeja Miniona.
Ja byłem w brązie, mam nawet radosną ten, mam nawet radosną ikonkę. Pucharek jest taki ładny, z numerem dwa, jest brązowy, mam dowód, tak? I byłem właśnie w brązie w sezonie drugim. Agata Ląd się pyta. Czy jeśli w środku czarnych dziur, w których jest nieskończenie wiele, są nowe wszechświaty, które również mają czarne dziury, których jest jeszcze niezliczona ilość, a w środku których są nowe wszechświaty, czy to znaczy, że wszechświat nie ma początku ani końca?
Nie. Nie, nie słuchałem nawet, wiesz, byłem na fejsie w tym czasie. Po prostu... <laughs>
Okej. Vitus Gameplay się pyta, kiedy zapytaj beczkę?
e, mamy zwycięzcę. Mamy zwycięzcę. To jest, to jest, to jest Mystery Skin.
Brawo! Ej, ale proszę nie zmieniać tematu, kiedy zapytaj beczkę?
To dziękujemy za audycję. Do usłyszenia.
Mamo, zrobiłem pentę, się pyta, czy doktor Hodor jest doktorem habilitowanym.
Rehabilitowanym. Niejednokrotnie.
I jeszcze się pyta, czy zaliczacie się do N F Z?
Nie, mamy wszystko prywatnie. Wszystko drożej, wszystko do naszej kieszeni.
Nie, czekaj, czekaj, ja tu miałem lepsze pytanie, jeżeli chodzi o takie mindfucki. O, jest. Skąd dowiedzieliście o League of Legends i ty?
<laughs> To jest dobre. W sensie mamy zwycięzców, nie?
Goodhlof, goodholf kropka p l Za skąd wie-, dowiedzieliście o League of Legends i ty? <laughs> Z Adriana Tolaka, który się spytał, ile ma lat. I dla pana Wi-, Wi-, Witusa Gameplay za kiedy zapytaj beczkę. Wróćmy do pytania, ile, ma Adri-, ile lat ma Adrian Tolak.
Tak, bo to musi się rozwiązać, to jest najważniejsza sprawa. Ile lat ma Adrian Tolak?
An- Uwaga, publiczność odpowiedziała Andrzej Minion.
Wracamy do tego.
Napisał, że rocznik sześćdziesiąt dziewięć. dziewięćdziesiąt sześć, przepraszam. <laughs>
Tym optymistycznym akcentem dziękujemy bardzo serdecznie za pierwsze Q and A. Może będzie następne, nie wiemy kiedy, ale na pewno będzie. Dziękujemy bardzo za wszystkie suby, dziękujemy za wszystkie pytania. Dziękujemy, że jest was tak dużo, jest się fajnie, łapki są, są wyświetlenia, wszystko się zgadza. Bardzo fajnie nam się robi ten kanał i będziemy robić go dłużej. Masz coś do powiedzenia?
Do widzenia.